Hmm. Dobra. Zobaczmy, co dalej. Oczywiście ten U R L nam wisi. Yy... Dobra, darujmy sobie U R L na razie. Pojedźmy kolejnego sprinta. No drift został nam tam jeszcze na górze, no ale na razie nie chce mi się <laughs> jechać tam na górę. Zrobimy tego sprinta i może tego U R L-a jeszcze. No. Samochody. No, kurde, jak ciasno! Hello, co to korki się porobiły? Ktoś tu skosił znak. <laughs> I to nie byłam ja! <laughs> Hehehe. O, długi, długi sprint. No ale w sumie tu już krótkich wyścigów nie ma <laughs> na tym etapie. Moja czaszunia rządzi. Ej, on ma Mitsubishi, to nie fair. Ja też chcę Mitsubishi. No i poszedł. Teraz go już pewnie nie dogonię. Hmm, koleś tam z przodu, zrób jakiś błąd. Jedź wolniej. O, dziękuję. <laughs> Okej, miejmy nadzieję, że tu nie ma żadnych skrótów, ale nic nie widziałam na mapie, żeby były jakieś skróty. Więc nie sądzę. Wow! Zakręt. <laughs> No cóż, barierka sama mnie naprostowała. Oj, nie podoba mi się, że tu tak szybko jadę. A jest tu tak wiele zakrętów. Wow, power slide. Okej. Tam ktoś utknął na jednym z tych zakrętów. <laughs> O, skrót. Ła, tak, przywal prosto w ścianę, nie? <laughs> Ale co tam, skrót! <laughs> No i tak, winner. <laughs> Co to dla mnie? Co to dla mnie? <laughs> Dobra, idziemy robić tego U R L-a. I kończymy z tym dziadostwem, miejmy nadzieję. Chociaż pewnie i tak będę musiała jeszcze jakieś U R L robić. Chociaż może nie. Zobaczymy to na lotnisku, więc pewnie znowu będzie kilka wyścigów w jednym. No. Mój drogi samochodziku, nie obijaj się. Trzeba pracować, nie obijać się. Uuu, oj, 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 oj. <laughs> O, nasz garaż znalazłam. Fioletowe światło. Tak pasuje trochę do naszego tego samochodziku. <laughs> Taki słodki cukieraczek. Nie wiem, czy ja dobrze jadę, pewnie źle jadę. No, oczywiście, że źle jadę. Gdzie tu się tak zakombinowało z tym? A, tu dobra. Okej, bardzo ciekawy U R L. Znaczy ciekawy. To jest pojęcie względne. Jezu, jakie oni mają dobre samochody. Chociaż co to jest z przodu, co stoi? Wygląda jak jakiś punto. Dlaczego ja startuję, że tak powiem, od... na samym końcu, to raz. Dwa, dlaczego miałam jakieś dziwne żółte światło przed sobą, przed chwilą? Będę pierwsza. Ha, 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 ha. Cztery wyś-, cztery okrążenia, więc pewnie będzie, e, jeszcze jedno, jeszcze jeden wyścig. Hmm, jakiś znowu niemiły zakręt. Ale chociaż w sumie nie, nie jest taki niemiły. O, to też nie ma jakiejś tragedii.
Okej. Ważniejsze zapamiętać trasę i wykorzystać ją przeciwko naszym przeciwnikom. Czyli po prostu jechać dobrze. Aha. Ach, znowu te deszcze. Normalnie taki deszczowy, deszczowe miasto. <laughs> Nie wiem, czy było jakieś takie chyba deszczowe miasto w Stanach. Coś mi się kojarzy, ale nie wiem, czy to, czy to dobrze mi się kojarzy, czy mi się źle kojarzy. Jak wiecie, to dajcie znać. Było jakieś takie miasto, właśnie jakieś takie nietypowe, gdzie właśnie albo zawsze padało, albo coś takiego. Nie pamiętam, kurczę, już dokładnie. Jadą równo za mną. Bezczele. Zostawcie wy mnie. Ja tu będę musiała hamować. No. Ale mam best lap time. W sumie jest nieźle. Tylko że mnie pewnie wyprzedzą tuż przed metą, znając moje szczęście. Okej, to jest ten niemiły moment. Uuu, jak blisko byliśmy tego. Um, no, samolotu. Okej, przynajmniej jakoś z hamowaniem mi wychodzi na tych zakrętach, bo masakra. Chociaż i tak mnie zawsze doganiają w tych jednych momentach. Nie, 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 nie rób takich dalekich zakrętów, bo cię dogonią. Moja kochana Toyotko. Nie mogą nas dogonić. Nie na ostatnich zakrętach. Proszę. Nie, on jest tuż za mną. Fuck.
Dobra. Nasza ostatnia szansa. Musimy się trzymać. I nie dać się. Dobra, hamowanie, hamowanie, hamowanie! Jest! No. Uff, mam szczęście, bo... O. A, no tak, zapomniałam jeszcze jeden wyścig. To jest takie denerwujące. Jak wszyscy równo, nie? Ja się nie zgadzam, że ja startuję z ostatniego miejsca. To nie fair. Nie ma szans z Toyotą Celiką, mój drogi. <laughs> Tak bezczelnie na pasie startowym, nie? Podczas gdy samolot ląduje. <laughs> Tak. Na tych zakrętach chyba nigdy nie wyrobię. Okej. Okay. To znowu cztery te okrążenia. I znów deszcz. Cóż za niespodzianka, no nie? Znowu będzie nam nad głową samolot lądował? Czy to tak losowo się dzieje? <laughs> Chyba losowo. Albo był tylko na początku, żeby nas przestraszyć. Ta. <laughs> Hmm, ale mamy bez lap time. Więc w sumie tragedii nie było. <laughs> O, kolejny samolot. No to już w sumie trzeci ten, trzecie okrążenie. Może to szybko pójdzie, bo to w sumie dość krótki taki. Znaczy krót, mały, małe to okrążenie. Jest.
Hamować, hamować, hamować! O, wow, udało mi się. Pierwszy raz. Ale oni tuż za mną, jak zwykle. Dobra, kolejny best lap time. Wow! Zapomniałam się. Niestety, znów się zapomniałam. Dobra, ale to już ostatni lap. Miejmy nadzieję, że nikt nas na ostatniej prostej nie wyprzedzi. Dalej, Toyotko, dalej. Bądź dzielna. Bądź dzielny, mój cukiereczku. A, to już wygraną mam w kieszeni. Jej, jej, jej. <laughs> No już myślałam, że trzeci wyścig. Uuu, nowa dzielnica? Tak, pociągowa. <laughs> To już na tej mieliśmy dragi. Kiedy była jeszcze nieodblokowana. Hmm, myślałam, że dopiero jak skończymy wszystkie wyścigi, to się odblokuje. Tak, New Inventory, Coal Harbor. Odblokowany. No i ta dzielnica oczywiście. No i spoilery nowe. Uuu, i cała masa nowych wyścigów. Wow. <laughs> I draga mamy na pierwszy rzut po prostu tutaj. A to dziwne, wydawało mi się, że jeszcze będziemy musieli przejść te dwa wyścigi. Ja się zastanawiam, czy czasem ich nie straciłam przez to, że przeszłam tego U R L-a. Nie wiem, dajcie znać, czy to się tak dzieje, jeśli za szybko przejdę, powiedzmy, U R L, to, e, wtedy mi nikną gdzieś te wyścigi. Bo nie mam pojęcia za bardzo, jak to się odbywa. Dobra. E, może skoczymy do Carlotu. Kurczę.
Wow, now that was a serious win.
Mamy...
It's done. The sponsors are happy, your contract's up, and you're free to score Another deal.
Albo zróbmy tego draga.
Just maintain your street cred and keep winning.
Oczywiście, zawsze będę wygrywać.
Hey, you might want to check out the scenery in Coal Harbor. I heard the road just got cleared up.
Okej, dobra. Um, zróbmy tego draga i zobaczmy. Potem może skoczymy do Carlotu zobaczyć, co tam nowego się odblokowało. A, wiedziałam. <laughs> Ups. Coś mi nie idzie. Tak. Wow! Nie sądziłam, że to wygram, <laughs> szczerze mówiąc. Nie dość, że kompletnie nie szło mi zmiana biegów, to jeszcze ten... Nieźle mnie wyprzedzali. Nie, nie rozumiem tego. I don't get it. A, tak, kolejny sponsor, zapomniałam.
Hey, I wasn't sure I would reach you. I've sorted through the latest batch of offers and I sent you only the top picks. Just decide which one you're gonna go with and the rest will be taken care of.
Okej. Dobra, więc mamy Circuit Race, Drift Race i Sprint Race. To jest całkiem niezłe. Drift, Drag, Sprint. Trzy Street Xy, chyba kpicie. A, i dalej już nic, dobra. No to możemy sobie Drifta, Draga, Sprinta albo Circuita, Drifta, Sprinta. Z tym dragiem to się obawiam. <laughs> mm, signing bonus. Ci, ten daje więcej, no. Ten daje pewnie najwięcej, bo z trzy Street Xy aż. Dobra, weźmiemy tego Sparko. I skoczymy sobie jeszcze do Carlotu. Uuu! Czyżby nowe te? Ehm, jak to się nazywa? Nowe nitro. No, będę musiała sobie jeszcze um, te sklepy odblokować w tamtej dzielnicy, która nam została. Ale to spokojnie. U, kasa, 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 kasa. Bo oczywiście samochodów nigdy y, za wiele. <laughs> Musi być jakaś równowaga w naturze.
Auć. Jeszcze brakowałoby mi mojego cukiereczka. Ale jeśli zobaczę tam coś godnego uwagi, no to... <laughs> Jest jeszcze jeden samochód, który uwielbiam ponad wszystko i nie wyobrażam sobie życia bez niego, że tak powiem. Ej! Chyba to trochę zwaliłam. Jedź, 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 jedź. Tak, chcę Enter the shop.
Welcome to the delivery room. Aluminum and steel isn't crafted any better than this. Select a sweet set of wheels right here.
Yy, to, to, to. Aha, będziemy musieli jeszcze takiego dużego samochodu sobie kupić. Ale to później. Um, dobra, to jest Celikę mamy. Lexus, Toyota Supra, bo ostatnio. Volkswagen. Audi A trzy. Hmm. O, to jest właśnie mój ukochany samochód Mitsubishi Eclipse. Tak, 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 tak. I Audi T T, Boże. Ja chcę oba. Kurczę, ile mamy miejsca w, w garażu? Już nie pamiętam. Ja chcę ten i ten. Dobra, ale Mitsubishi Eclipse muszę. Choćby nie wiem co. <laughs> Tak, dzisiaj po prostu nam obrodziło w nowe samochody. <laughs> Czekajcie, skoczymy na chwilę do garażu. Zobaczyć, ile mamy miejsca na samochody. Dobra, mamy pierwszy ten nasz Vauxhall. E, Toyota Celica, numer dwa. Numer trzy e, Mitsubishi. Okej, mamy pięć slotów, z czego piąty jest jeszcze zablokowany. Czyli teoretycznie Audi T T też mogę sobie kupić. Znaczy wziąć, bo w sumie nie muszę jej kupować. Kupować tylko części trzeba, dlatego to jest takie problematyczne też. Na piąty byśmy zostawili na ten, um, na ten powiedzmy dodatkowy. Chyba że zrobimy na czwartym slocie ten, ten duży samochód, a ja nie wiem, jak to się tam odbywało, bo wydaje mi się, że um, po zakupie samochodu pojawiały się te wyścigi jakby dla tych samochodów, ale nie jestem tego na sto procent pewna, czy to czasem nie odblokowało się po jakiejś innej akcji. No ale to tak chcę eksplorować. Też zobaczymy, ile będziemy w stanie kupić do, te, do tego Mitsubishi rzeczy.
O, moje kochane Mitsubishi. <laughs> Ach, ale wolniutkie jesteś na razie. Ale cię tutaj dokoksimy. Nie ma obaw. <laughs> Mój słodki cukiereczek.
Yo, dog, word on the wire is that there's some action brewing in Coal Harbor East.
E, czy to jest jakiś dodatkowy Street X?
I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem.
Nie, to dobrze. Bo nie chcę go robić. <laughs> Na razie.
It should be some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm outta here.
Au.
You know what? Take practicality and throw horsepower equals speed.
Dobra.
So bolt on everything you can. Right here is the place to do it.
Engine. Zobaczmy, ile będziemy w stanie kupić.
Hey, your ride needs to run smarter with all its new parts, so upgrade your computer to optimize output. Now, transmission is where you lose most of your power, so any upgrade will help you get more ponies to the blacktop. Tighten your ride and get rid of that stock suspension for firm hold and grip.
Suspension. Tak, tak, poproszę wszystko.
Nitrous oxide is the glycerin of the race world.
Ach.
Rack it under your hood to give your ride that extra power. When you, your contact patch on the blacktop is crucial, so upgrade your rubber as often as possible.
Już mamy ten lepsze nitro.
Now, bigger is better, so upgrade your brakes for shorter, quicker stops. Break the barriers of top speed by slimming your ride with a weight reduction kit.
Aha. Okej.
Amplify your power band by bolting on a turbo.
Turbo. Okej, zostało nam dwa tysiące. <laughs> Mua. Mrał. Mrał. E, dobra. Hmm. W sumie nie wiem, czy jest sens lecieć do kolejnego sklepu, bo... O, popatrzcie. U R L. <laughs> Nie wiem, czy jest sens właśnie iść do kolejnego sklepu, bo może nam nie starczyć kasy. A myślę, że będziemy kończyć powoli. O, może cofniemy się do garażu. Weźmiemy sobie naszego kochanego cukiereczka. Tak, na razie, na razie cukiereczek rządzi.
Dobra. E, I myślę, będziemy, że będziemy kończyć e, te dzisiejsze odcinki, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Dajcie znać, jak Wam się podoba Toyota Celica. Za niedługo przemalujemy też oczywiście Eclipse, no i muszę się zastanowić, jak to z kolejnymi samochodami zorganizować. <laughs> Mam za dużo ulubionych samochodów. Dobra. E, no to tyle, także dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem w Need for Speed Underground dwa. Cześć!